Szkodniki są niewątpliwie jednym z tych zagrożeń, które uprzykrzają nam życie sadownikom w ostatnich sezonach. Cała grupa szkodników, której sprzyjają czynniki takie jak coraz cieplejsze wiosny, gorące lata, bardzo ciepłe okresy jesieni, długa jesień. O zimie to już szkoda mówić, bezśnieżne, bezmroźne, pozwalające bardzo dobrze zimować wielu, wielu gatunkom. Ale to nie tylko. Również czynniki związane z wypadnięciem wielu substancji aktywnych czy całych grup, neonikotynoidy, ale nie tylko. To są przykłady. Pierwsze odporności, które słyszymy, te doniesienia z Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach chociażby, też są problemem. Mimo wszystko rozwiązań do ochrony przeciwko szkodliwym motylom, przeciwko owocówce jabłkóweczce, tym gatunkiem wyróżniającym się pod względem zagrożenia w naszych sadach, jest wcale nie mało. Monitoring, lustracja poziomu zagrożenia i optymalnego terminu zwalczania owocówki jabłkóweczki jest kluczem i pozwala bez większych problemów z tym zagrożeniem sobie poradzić.
Motyle owocówki jabłkóweczki pierwszego pokolenia, tak zwanego zimowego, pojawiają się zazwyczaj w sadzie od połowy maja do połowy czerwca. Jeśli chodzi o motyle drugiego pokolenia, tak zwanego letniego, to ich wylot zwykle stwierdza się na przełomie lipca i sierpnia. Z obserwacji ostatnich sezonów wegetacyjnych wynika, że populacja owocówki jabłkóweczki znacznie zwiększyła się i jej loty oraz składanie jaj może występować nawet do września.
Rozwiązaniem biologicznym przeznaczonym do sadów konwencjonalnych, ale również ekologicznych, do produkcji bez pozostałości jest Carpovirusine Super SC, preparat do zwalczania owocówki jabłkóweczki bazujący na granulowirusie CPGV i wieloletnie doświadczenia, ale również wdrożenia w sadach towarowych, takim jak znajdujemy się dziś obecnie, pozwala bez problemu z tym szkodnikiem sobie poradzić, a ostatnie lata z wysoką presją owocówki jabłkóweczki utwierdziła tylko sadowników, którzy na to rozwiązanie się zdecydowali, że możemy to skutecznie uczynić.
Dlaczego warto wybrać właśnie produkt Carpovirusine Super SC? Jest on bezpieczny dla ostatecznego konsumenta. Brak pozostałości w owocach i posiada tylko jeden dzień karencji. Jest całkowicie selektywny w stosunku do fauny pożytecznej i właśnie w sadach, gdzie był stosowany, stwierdzono znaczący wzrost populacji owadów pożytecznych, takich jak dobroczynek czy drapieżne pluskwiaki. Jego skuteczność jest porównywalna do konwencjonalnej ochrony, co potwierdziły wieloletnie doświadczenia i wdrożenia w sadach produkcyjnych. Używany zgodnie z zaleceniami nie powoduje powstawania ras odpornych szkodnika i jest skuteczny w stosunku do larw posiadających odporność na dane grupy chemiczne z typowych larwicydów. Stosowany przez kilka sezonów znacznie zmniejsza liczebność szkodnika w kolejnych sezonach. Preparat Carpovirusine Super dopuszczony jest do stosowania w sadach integrowanej produkcji owoców i produkcji ekologicznej. Wieloletnie doświadczenia i praktyka sadownicza potwierdza mieszalność Carpovirusine Super SC z wieloma fungicydami, np. Kaptan 80 WDG czy nawozami dolistnymi. W programie Pronutiva stosowany jest łącznie z innym biologicznym insektycydem Xentari WG i dodatkiem zwilżacza Silvet. Pierwszy zabieg należy wykonać na początku wylęgania się larw pierwszego pokolenia owocówki jabłkóweczki w tak zwanej fazie czarnej główki. Liczba zabiegów będzie uzależniona od stopnia zagrożenia ze strony tego szkodnika w danym sadzie oraz ogólnej presji populacji w danym sezonie wegetacyjnym. Kolejne zabiegi należy wykonywać przynajmniej co 10-12 dni. Można stosować produkt na dzień, ponieważ formulacja tego produktu posiada stabilizatory chroniące wirusa przed szkodliwymi promieniami UV, a także utrudniające jego zmycie z opryskiwanych powierzchni i tutaj do 20 mm opadu.